Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dzisiaj naszym gościem jest redaktor naczelna portalu, pani Zuzanna Kurtyka. Pani Zuzanno, no nie rozmawialiśmy jakiś czas, a dużo się pozmieniało. Mamy nowy rząd. Niedługo mija 100 dni rządów Prawa i Sprawiedliwości. I mam takie pytanie w związku z tym, jak pani ocenia to, co dotychczas się działo, dzieje i jakie pani ma nadzieje związane z dalszymi działaniami prezydenta i obecnego rządu?
No, jakie trudne pytanie to jest, żeby to tak szybko zreasumować, to nie będzie to takie proste, bo jest to prawda 100 dni, ale no cóż, no widać na pewno z tych 100 dni, że Prawo i Sprawiedliwość wyciągnęło wnioski z poprzedniego etapu, czy tam czasu swojego rządzenia. I strategia, którą ono zastosowało, jest właściwie, można powiedzieć, całkowicie odmienna od tamtego okresu. Na pewno jest wiele, wiele rzeczy, które się podziały, jest ewidentnie pozytywnych. Natomiast no, to, co mnie osobiście uderza, to taka ogromna nerwowość w tych posunięciach, czy też decyzjach. I w związku z tym sprawia to wrażenie pewnego chaosu. Chciałabym bardzo, żeby Prawo i Sprawiedliwość zaproponowało wreszcie Polakom taką opracowaną bardzo konsekwentnie i merytorycznie strategię dalszego rozwoju dla Polski w wielu, bo nie wiem, czy jest to możliwe, żeby we wszystkich aspektach życia publicznego, to by było optymalnie, ale żeby w większości życia publicznego tak się stało, żebyśmy wreszcie wiedzieli, że coś takiego jest, żebyśmy wiedzieli, do czego dążymy jakby wspólnie, czyli partia rządząca, rząd, a także całe grono ludzi popierających i wyborców, tudzież sympatyków PiS-u. I to wydaje mi się jest ogromnie potrzebne Polakom. Natomiast w wielu też aspektach swojego działania widać niestety, że Prawo i Sprawiedliwość nie doceniło przeciwnika i są tego efekty, a no i za to trzeba oczywiście, za niedocenienie przeciwnika zawsze trzeba zapłacić, a przeciwnik jest bardzo mocny, bardzo dobrze okopany, przede wszystkim w różnych strukturach zarządzających Jest też bardzo dobrze okopany w Unii Europejskiej, w mediach, no a przede wszystkim w finansach. To są ogromne pieniądze, które jak się okazało, no, potrafi zużytkować skutecznie przeciwko Prawu i Sprawiedliwości. Na pewno warto jest podkreślić jedną rzecz, która mnie uderza, że mamy chyba do czynienia w ogóle pierwszy raz od kilkuset lat, a może nawet od czasów pierwszej Rzeczypospolitej, kiedy krajem nie bardzo rządzi rząd, ale przede wszystkim rządzi parlament. To jest takie zjawisko, które myślę, że jest warte zauważenia i zanalizowania przez osoby, które mają na pewno większą wiedzę na ten temat niż ja, ale tak naprawdę w tym momencie to rządzi w Polsce parlament, a nie rząd. To jest no, pewnego rodzaju ewenement na pewno na skalę Europy.
Mhm. Dobrze. Teraz chciałbym przejść do tej najważniejszej dla nas, powiedzmy, rzeczy, to znaczy sprawy powołania nowej podkomisji, bo to jest podkomisja mająca na celu wyjaśnienie przyczyn tragedii smoleńskiej. Jak Pani ocenia skład tej podkomisji? Czy myśli Pani, że będzie szansa jeszcze na komisję międzynarodową i jak tłumaczy Pani sobie głosy płynące ze szczytów Prawa i Sprawiedliwości, że ta komisja międzynarodowa jest w tej sprawie już niepotrzebna?
Jak ja oceniam skład komisji, no na pewno nie jestem tutaj dobrym adresatem tego pytania, nie potrafię być absolutnie obiektywna, bo większość tych ludzi dobrze znam i mogę tylko jedno powiedzieć, ci ludzie się sprawdzili. Oni się sprawdzili w czasach, kiedy trwała na nich ogromna nagonka medialna, kiedy za swoją postawę płacili wyrzuceniem poza swoje na przykład społeczności zawodowe, kiedy płacili utratą pracy. W związku z tym to są na pewno ludzie bardzo odważni. To sprawia, że ja na przykład osobiście oceniam tą komisję bardzo pozytywnie, bo to są ewidentnie ludzie bardzo odważni. To jest jej ogromny plus i to jest przede wszystkim taka podstawowa różnica, jeśli chodzi o tą komisję, a komisję Millera, która tak naprawdę była grupą tchórzliwych koniunkturalistów, bo tak to należy nazwać. Natomiast Natomiast jeśli chodzi o Komisję Międzynarodową, wydaje mi się, że prędzej czy później do tego etapu dojdziemy. Że polska komisja, jeżeli będzie w stanie przygotować solidny grunt dla grupy międzynarodowych ekspertów, to będzie bardzo dobrze, bo teraz głównym zadaniem komisji jest opracować te dokumenty, które zostaną odnalezione, gdzieś tam odkopane w piwnicach lub wyciągnięte, być może nie do końca zniszczone ze zniszczarek i oszacować ilość dokumentów, która została już zniszczona. No to, o czym słyszymy, czy tam słyszeliśmy w ciągu ostatnich dni, no to jest na pewno dopiero początek tej eskalacji, znaczy początek tej listy zniszczeń, o której się będziemy sukcesywnie dowiadywać. Dlatego też we wszystkich instytucjach, które zajmowały się, czy były w jakiś sposób związane z katastrofą, z tragedią smoleńską, no konieczny jest pod tym kątem bardzo, bardzo solidny audyt. Nie tylko w Ministerstwie Obrony Narodowej, ale również w MSWiA ówczesnym, w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, w służbach, które tak czy inaczej były z lotem prezydenta bardzo intensywnie związane. Dopiero będą wychodzić pewne rzeczy na jaw i to wszystko przed nami. Natomiast wydaje mi się, że tragedia smoleńska jest zdarzeniem tak strasznie skomplikowanym i tak trudnym do wyjaśnienia, że bez ekspertów, którzy mają doświadczenie w oszacowaniu, w ocenianiu katastrof lotniczych, a takich w Polsce nie ma, nie ma ich również w aktualnej komisji, bo niby skąd mają być, bo nie jest to zjawisko częste, powszechne. Nie ma też powodu, by każdy kraj miał takich ekspertów, bo to są eksperci międzynarodowi. Prędzej czy później dojdziemy do takiej konieczności. Zresztą myślę, że Komisja Międzynarodowa właśnie w aspekcie międzynarodowym miałaby zupełnie inną wagę, jeśli chodzi o znaczenie, mianowicie no i wiarygodność. Mianowicie no, taka komisja byłaby gwarantem obiektywizmu prowadzonego śledztwa i myślę, że choćby z tego powodu warto o nią zabiegać.
Tak, ja myślę też chyba, przepraszam, że wejdę w słowo, ale chyba też jakby pewien oddźwięk tutaj też i w kraju byłby inny, bo teraz mówi się, że to są eksperci, prawda, z zespołu Macierewicza i tak dalej. Nie byłoby tego zarzutu chyba takiego, powiedzmy, pseudopropagandowego, prawda, gdyby to była komisja międzynarodowa, byłoby to na plus.
No tak, w aspekcie i krajowym, i międzynarodowym pod tym względem byłoby to ewidentnie pozytywne.
Dobrze, fajnie. Teraz mam takie pytanie, Pani Zuzanno, bo tutaj kilka razy już poruszaliśmy ten temat, ale to on ewoluuje w czasie. Czy po tych wszystkich zajściach z imigrantami jest Pani nadal zwolenniczką obecności Polski w strukturach unijnych? Czy myśli Pani, że powinno odbyć się referendum w sprawie przyjmowania imigrantów w Polsce? Bo wiem, że ruch Kukiz 15 inicjuje takie referendum. Jak Pani ocenia stanowisko płynące ze strony Platformy Obywatelskiej, że odwracanie się Polski od Unii jest zwracaniem się w kierunku Rosji?
Ja rzeczywiście jestem zwolenniczką obecności Polski w strukturach Unii Europejskiej nadal. Mi się wydaje, że wychodzenie z Unii nie jest najlepszym rozwiązaniem. Natomiast Unię Europejską trzeba za wszelką cenę zmieniać. I to jest według mnie zadanie Polski. Oczywiście nie samotnie, bo widzę tutaj raczej działanie w ramach dużej grupy krajów Europy Środkowo-Wschodniej, które, jak sądzę, z biegiem czasu będą zyskały na znaczeniu i będzie też zyskiwał. Oczywiście to wszystko zależy od konsekwencji realizacji takiej polityki, ale jeżeli ona będzie konsekwentna, to głos Grupy Wyszehradzkiej, oczywiście poszerzonej też o dodatkowe kraje, będzie być może za jakiś czas w Unii miał podstawowe znaczenie. I na to przede wszystkim liczę i taką politykę według mnie Polska w Unii Europejskiej powinna prowadzić. Natomiast w tym momencie nie potrafię powiedzieć, co będzie, jeżeli rzeczywiście Wielka Brytania z Unii wyjdzie i to na pewno będzie dla Polski sytuacja, jeżeli by do tego doszło, bardzo trudna. Co do referendum w sprawie przyjmowania w Polsce migrantów, nie jestem przekonana, czy coś takiego powinno mieć miejsce, bo referendum, jeżeli by było wiążące, najczęściej nie jest wiążące, tak? Nie jest wiążące, to jest po prostu referendum dla referendum najczęściej. Nie obliguje rządu do postępowania zgodnie z wynikami tego referendum, natomiast fakt pozostaje faktem, że Polska jest związana międzynarodowymi umowami, nie musi je dotrzymać, bo jest No bo jest taka zasada, można je negocjować, można próbować iść na kompromis, natomiast no, te umowy nas obowiązują. Jeżeli chcemy być postrzegani poważnie, musimy się z tym absolutnie liczyć.
Mhm. Tak, a czy rzeczywiście odwracanie się Polski od Unii jest zwracaniem się w stronę Rosji? Bo próbuje się PiSowi teraz przyszywać twarz Rosji, prawda? Wielu komentatorów pisze, że...
Polska jest z założenia antyrosyjska. Polacy są z założenia krajem antyrosyjskim. I nie wydaje mi się, żeby Putin był tak naiwny, żeby liczył kiedykolwiek na tutaj dobrowolną, no bo oczywiście siłową to już mieliśmy nieraz, dominację w Polsce i swoją grupę wpływów. Polska z założenia jest, Polacy są ustawieni przede wszystkim emocjonalnie w drugą stronę i tak było od wiek wieków. No i to jest w tym momencie nadal obecne w mentalności Polaków, jak sądzę, niewiele się tutaj zmieniło, więc no to jest czysta propaganda, niczym właściwie nieumotywowana. Natomiast nie można mieć wszystkich wrogów wokół siebie. To jest zasada, trzeba mieć niestety jakichś sojuszników i dla mnie takimi sojusznikami z założenia są właśnie kraje Europy Wschodniej, no i w pierwszej kolejności Środkowo-Wschodniej, w drugiej kolejności Europa Zachodnia. Natomiast wydaje mi się, że przynależność lub brak przynależności do Unii Europejskiej Polski nie ma tutaj właściwie, ma tutaj może nie zerowe, ale nie tak zasadnicze znaczenie. Podstawową rzeczą jest przynależność Polski w tych relacjach z Rosją oczywiście do NATO. No i to jest w ogóle warunek sine qua non naszego funkcjonowania w tym momencie.
Dokładnie, też tak uważam. Pani Zuzanno, i dwa pytania związane z Pani mężem, prezesem Januszem Kurtyką. Pierwsze chciałbym zapytać, bo wiem, że powołaliście Państwo do życia Fundację imieniem Janusza Kurtyki. Czy mogła Pani by powiedzieć nam parę słów na temat tego, czym będzie się zajmowała ta fundacja i parę słów na temat rady, która w tej programowej tej fundacji?
Fundacja, rzeczywiście tak, udało się to zupełnie świeża wiadomość jest, bo to jest wiadomość, znaczy fakt, który zaistniał w końcu stycznia, właśnie wtedy dokonała się formalna rejestracja Fundacji imieniem Janusza Kurtyki. No i z założenia celem fundacji jest to, co było zresztą ważne dla Janusza, mianowicie kształtowanie polskiej polityki historycznej. Oczywiście, jeśli chodzi o fundację, to jest współdziałanie jakby, czyli współkształtowanie tej polskiej polityki historycznej. No a przede wszystkim zasadniczym celem fundacji jest promocja polskiej historii jako nauki i historiografii poza granicami Polski. Więc zaczynamy w tym momencie przede wszystkim, chcielibyśmy zacząć od corocznego zrealizowania takiego no dość ambitnego projektu, mianowicie corocznego przyznawania nagrody imieniem Janusza Kurtyki. I nagroda ta ma być przyznawana badaczom, czyli naukowcom, historykom za najlepsze prace z dziedziny najnowszej historii Polski. Natomiast i to jest taka pierwsza podstawowa działalność. Nagrodą ma być wydanie, oczywiście łącznie z tłumaczeniem tej książki za granicą, przy czym tutaj takim krajem, czy też krajami docelowymi ma być Europa Zachodnia, Stany Zjednoczone i Kanada, przynajmniej początkowo. No a oczywiście też drugim kluczowym celem fundacji jest upamiętnienie dorobku naukowego i działalności Janusza Kurtyki. No i też ten cel jest rozbudowany, bo chcielibyśmy utworzyć i następnie udostępnić bibliotekę publikacji historii najnowszej i średniowiecznej Polski z przekazanym tej bibliotece ogromnym księgozbiorem, który zostawił Janusz. I to ma być, chcielibyśmy, żeby to było punktem wyjścia do zorganizowania Instytutu imienia Janusza Kurtyki, no ale to już jest wielki projekt i na to jeszcze na pewno jest za wcześnie, żeby o tym mówić. To jest dopiero na etapie organizacji, no ale też już na szczęście też dużo rzeczy udało się w ramach tych naszych ogromnych projektów, bo jak na moją miarę to są projekty wielkie, zrealizować, więc myślę, że uda się to zrealizować dalej.
Mhm. Bardzo ambitne plany. I ostatnie pytanie, Pani Zuzanno, trochę z tym związane. To jest pytanie, które przygotowała Kazia. Za 4 miesiące czeka nas wybór nowego prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Może Pani pokusi się o parę słów na temat działalności obecnego prezesa i czy biorąc pod uwagę fakt, że kandydaturę na prezesa IPN podaje kolegium IPN-u, istnieje Pani zdaniem jakaś szansa na wybór powiedzmy człowieka o bardziej zdecydowanej postawie niż obecny prezes? Jakie Pani typy ewentualnie widziałaby na to stanowisko?
Nie, nie, Kolegium IPN-u to już nie istnieje od 2011 roku, czy nawet 2010 bodajże, z tego co dobrze pamiętam, istnieje rada, która to rada wybiera, znaczy nie tyle wybiera, co wybiera kandydaturę nowego prezesa.
O, rada.
I myślę, że na chwilę obecną nie ma w ogóle sensu, ale skupiać się na tym i analizować tego procesu, dlatego że jest przygotowana nowa ustawa o Instytucie Pamięci Narodowej, która dość drastycznie zmieni to, co jest na chwilę obecną, jeśli chodzi o Instytut, jego organizację, zasady pracy, wybór prezesa i tak dalej, aktualne. Więc no, to, co jest teraz, ta struktura i te zasady za chwilę nie będą aktualne, więc nie sądzę, żeby był sens je tutaj analizować.
A to też bardzo ciekawa odpowiedź, bardzo ciekawa wiadomość.
<coughs>
Dobrze. To dziękuję bardzo w takim razie. Życzę powodzenia, jeżeli chodzi o Wasze przedsięwzięcia związane z fundacją.
No nam jest tak, powodzenie nam jest bardzo potrzebne, ale też nam jest potrzebna ciężka praca i dużo ludzi dobrej woli, którzy nas wesprą w tej działalności.
Zapewne tak będzie. Dziękuję bardzo. Proszę nie rozłączać.
Dziękuję.
Dziękuję.